Cześć, witam Was na moim kanale. Kilka dni temu był u mnie film o czempionach, którzy usuwają buffy, przepraszam, usuwają buffy z przeciwników. No więc wypadałoby też zrobić film o czempionach, którzy usuwają debuffy z naszych czempionów. Ta lista jest wyraźnie dłuższa niż ta poprzednia. Mamy tutaj naprawdę fajne też opcje, jeśli chodzi o rarki. Także bez przedłużania po prostu przechodzę do indeksu i pokażę Wam, kto tutaj potrafi usunąć wszystkie, wszystkie debuffy z naszych czempionów. Będą dwa wyjątki, no ale to zobaczycie kto. No więc na początek High Elves i ta pani Reliquary Tender, która na swoim A dwa usuwa wszystkie debuffy z naszych wszystkich czempionów i do tego wrzuca jeszcze Continuous Heal. Fajna opcja, fajna rarka, do tego ma jeszcze Revive. Bardzo przydatna, do niedawna tak naprawdę jej używałem na Doom Tower. Hard nawet. Przejdźmy dalej. Czy tutaj ktoś jeszcze był? Nie. No chyba najbardziej dostępną opcją będzie, i gdzie ona jest? Spirit Host, która tutaj na swoim A trzy usuwa wszystkie debuffy i do tego wrzuca jeszcze blok debuffs na jedną turę. Cooldown można do pięciu tur skrócić, no jest to troszkę długi cooldown, ale tą panią można trafić w kampanii, więc wystarczy tylko wydać trochę energii. Jeżeli ma się szczęście, to nie będzie to dużo. Do tego jeszcze ma aurę. Na początku, zanim dostaniemy High Khatun, to yy, można jej używać jako speed leada na, na arenie, więc może spełniać kilka ról. A jeszcze ma Increase Attack, czyli yy, nasz startowy champion dostanie bonus do obrażeń. Przejdźmy dalej. Powiem Wam, że zbierając tą listę dowiedziałem się o kilku czempionach, których nawet nie wiedziałem, że potrafią takie rzeczy robić. I to jest jeden z nich, Gator, który na swoim A trzy usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów, trzy tury cooldownu. Proste, skuteczne, nie ma tutaj nic skomplikowanego. Trzy tury cooldownu też jest fajnie, fajny ruch, więc jeżeli go macie, potrzebujecie takiego czempiona, taka budżetowa opcja na pewno się przyda. O, tu ma mały increase attack, a co on tutaj ma? Heal reduction.
Jeszcze crit rate zwiększa. No w sumie jak na rarkę nie jest to zły champion. Mm, I jeszcze jest jeden y, champion w tej kategorii i to jest Acolyte. Acolyte, on ma bardzo podobnie jak Gator A trzy i po prostu usuwa wszystkie debuffy bez żadnych innych rzeczy. Tylko cooldown jest tutaj dłuższy o jedną turę do czterech po wyksiążkowaniu. Tutaj obniża turn meter, a tu napełnia turn meter. Przyda się na pewno na Faction Wars do mm, usuwania tych debuffów, plus turn meter na bossów też jak najbardziej się przyda. Także Acolyte to jest czwarta rarka, która potrafi usunąć wszystkie debuffy z naszych czempionów. No więc teraz przejdźmy do, do epików. Mm, na początek będę tu zerkał na moją ściągę. I gdzie my jesteśmy? Tutaj. Zaczniemy od tego miejsca. I tu jest, tu jest tutaj. Mausoleum Mage. Bardzo fajny czempion. Na swoim A trzy usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów. Do tego leczy ich o dziesięć procent jego max H P. I tu może jeszcze leczyć dalej więcej za każdy usunięty mm, debuff. I jeszcze może napełniać turn meter, także bardzo dużo się tu dzieje. Fajny ruch. I bardzo fajne ma też A dwa, gdzie ma trzy buffy, increase crit rate, increase defense i block debuffs. Jeżeli potrzebujecie kogoś, kto będzie dobrze y, współdziałał z Seer, on się świetnie nadaje, mnóstwo buffów wrzuci. I jedziemy dalej. Mm, przejdźmy na dół do dwarfów. I tutaj mamy, gdzie on jest. <clears throat> To jest Void, Runekeeper, Dazdurk. I gdzie on to ma? Tutaj. Na swoim A trzy usuwa wszystkie debuffy z wszystkich naszych czempionów. Dodatkowo leczy o dwadzieścia pięć procent jego max H P i jeszcze wrzuca Continuous Heal y, na dwie tury czempionom, którym usunął <clears throat> debuffy. Bardzo fajny ruch, cztery tury cooldownu. Tutaj jeszcze mamy Increase Attack, napełnia turn meter o dwadzieścia pięć procent, czyli na arenie też może być jako turn meter booster. No i tu ma jeszcze Leech. Ogólnie fajny czempion, aczkolwiek nie za dużo się o nim mówi. I jedziemy dalej. Tych czempionów jest troszkę, więc nie będę jakoś super się e, rozgadywał. Tej pani szukam. Sanguinia.
Mm, jej ciągle używam na, mm, jak on się nazywa, na tym, na Doom Tower, na tym yy, pająku, który wrzuca poisonem. Pewno wiecie, który. No i ma tutaj, a nie tutaj, tutaj. Troszkę inaczej to działa, bo atakuje jednego przeciwnika i po wyksiążkowaniu ma sto procent szans na przeniesienie wszystkich debuffów z siebie na cel, ale dodatkowo usuwa debuffy z wszystkich naszych y, towarzyszy poza sobą, czyli wszystkim usuwa, a swoje przenosi na cel. Dodatkowo y, mamy tutaj właśnie zysk, bo jeżeli coś, jakieś poisony właśnie są, to ona na tym pająku przenosi te poisony z powrotem na pająka. Dodatkowo obrażenia można zebrać. Dodatkowo ma tutaj block debuffs i continuous heal. No tutaj uderza trzy razy, czyli można jej Giant Slayera założyć, masterkę dać i troszkę obrażeń tutaj może wyci-, wycisnąć więcej. Także to była Sanguinia. Przejdźmy dalej i to będzie Lizardman i tu gdzie on jest? Skathix. Czempion, który od niedawna jest w grze i usuwanie debuffów ma na swoim A trzy, gdzie usuwa wszystkie debuffy wszystkim naszym czempionom. Zastępuje to block debuffs i shieldem na... i to wrzuca na dwie tury. Block debuffs na dwie tury, rzadko się zdarza. I shield jest w wysokości dwudziestu procent jego max H P. Czyli nie dość, że usuwa debuffy, to jeszcze chroni naszych przed kolejnymi i przed obrażeniami. Bardzo, bardzo fajny ruch. Tutaj atakuje wszystkich, może kraść buffy jeszcze przeciwnikom. Jeden losowy, także dodatkowa e, zaleta Skathix. Naprawdę fajny, fajny czempion. Hmm. Przejdźmy jeszcze do ostatniego czempiona, który ostatnio z wyjściem Hydry zyskał na wartości i wyszedł z Volta. I tutaj na swoim A dwa umieszcza duży Increase Attack, który nie może być usunięty na dwie tury, ale dodatkowo usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów. Trzy tury cooldownu, także mm, szybko to wraca. Ale dodatkowo ma tutaj Revive on Death na trzy tury. Fajna aura. Speed we wszystkich miejscach dziewiętnaście procent. Na A jeden atakuje wszystkich przeciwników. Także no, na Hydrze akurat to się nie przyda, ale w innych miejscach y, Stun Set na przykład i będzie w stanie jeszcze dodatkowe korzyści, y, możemy ko-, dodatkowe korzyści z niej wyciągnąć. Także Battle Sage. I to był ostatni epic, który usuwa wszystkie debuffy wszystkim czempionom, ale ta lista nie byłaby kompletna, gdybym nie wspomniał o tej pani.
I to jest Doom Priest. Doom Priest, która ma świetny pasyw, gdzie leczy wszystkich o siedem i pół procent ich max H P i usuwa za każdym razem jeden losowy, e, debuff na początku swojej tury. Czyli nie usuwa może wszystkich debuffów, ale za każdym razem jak się rusza, to coś usunie, więc jest to ba-, jest to bardzo przydatne. Do tego małe leczenie. Nie mogłem o niej tutaj nie wspomnieć, mimo że właśnie w przeciwieństwie do pozostałych czempionów nie usuwa wszystkiego naraz. Ok, i to był ostatni, y, epic na mojej liście, więc przejdźmy do legend. Skinwalkers na początek i tu mamy Hakorna, który na swoim A dwa usuwa wszystkie debuffy z naszych, y, czempionów. Na, te, na miejsce <clears throat> tych debuffów daje nam blok debuffs na dwie tury, co jest naprawdę mocne. I dodatkowo ma, y, leczenie. Poza tym tutaj jest stun. No tutaj troszkę obrażeń może zadać, ale trzeba uważać, żeby się nie zabić, bo on poświęca swoje H P. No i ma fajną aurę na dungeony. Dużo mm, H P może dać, ale najważniejszy jest ten, ten jego, to jego A dwa. I kolejny czempion to czempion, który w ten weekend jest, będą większe szanse na zdobycie. I to jest, nie. Dobrze, skoro już na niego kliknąłem przypadkowo, to o nim powiem, bo on też jest na tej liście. Skartorzis, yy, gdzie tutaj? Leczy wszystkich naszych czempionów, potem usuwa wszystkie debuffy i mm, to leczenie zwiększa się o ilość mm, usuniętych debuffów. Może jeszcze zwiększyć turn meter. Tutaj ma increase attack, increase crit rate, a tutaj ma szansę na kradzież jednego buffu. Do tego ma aurę speed zwiększa o trzydzieści trzy procent, ale tylko w dungeonach, także Skartorzis też jest w stanie usuwać na, ym, buffy z naszych czempionów. Ale czempion, o którym wspominałem, dziesięciokrotnie większe szanse y, na zdobycie go w piątek. Bedelkazar na swoim A dwa usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów, wrzuca na wszystkich dwa Continuous Heal, a na przeciwnika mm, dwa Poisony. Bardzo fajny ruch na clanbossie, w dungeonach. Tutaj mamy atakuje wszystkich, ma leczenie y, od zadanych obrażeń i jeszcze bardzo fajny pasyw, gdzie zwiększa obrażenia o dwadzieścia procent na czempionach, którzy mają na sobie, mm, którzy mają na sobie poison. Także Bedelkazar, bardzo dobry czempion, jeden z oryginalnych czempionów, a mimo wszystko, mimo upływu czasu, to ciągle jest w czołówce.
Przejdźmy dalej. Teraz jeden z nowszych czempionów. I to jest Cardiel. Cardiel, który na swoim A dwa usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów. Za to wrzuca block debuffs i revive on death na dwie tury. Tego revive on death nie można usunąć. Trzy tury cooldownu, bardzo fajny ruch. Do tego tutaj ma leczenie. Tutaj wrzuca dwa fajne buffy, plus ma ally, ally attack i jeszcze ma aurę speed dziewiętnaście we wszystkich miejscach. Także Cardiel bardzo fajny, bardzo fajny champion. I kolejnym, o którym chciałem powiedzieć, to będzie Bannerlords i Raglin, champion. Jeden z moich pierwszych legend na moim głównym koncie, także bardzo dobrze trafiłem na... Długo czekałem na pierwszą legendę, ale jak już zacząłem trafiać, to bardzo fajnie. Także Raglin na swoim A dwa usuwa wszystkie debuffy z wszystkich czempionów, potem ich leczy. I to jest dosyć dziwne, bo jej leczenie jest proporcjonalne do jej ataku. No jest to troszkę nieintuicyjne, żeby leczenie na ataku zrobić, przez co no, raczej nie chcemy jej budować generalnie z dużym atakiem, raczej chcemy jej dać jej yy, H P, defense i resistance, przez co to leczenie na tym cierpi, ale najważniejsze, że usuwa wszystkie debuffy. No i ma bardzo dobry e, revive. Wskrzesza jednego czempiona, daje mu siedemdziesiąt pięć procent H P, turn meter, cooldown to tylko dwie tury, bardzo szybko do tego może wracać. I jeszcze ma bardzo fajną aurę e, resistance, y, przepraszam, defense we wszystkich miejscach trzydzieści trzy procent. Naprawdę potężna aura. No i przejdźmy dalej, kogo ja tu mam. Teraz na sam dół do Shadowkin. I mamy Riho Bone Spear. Mm, tutaj będzie tak, na A trzy usuwa debuffy z wszystkich naszych czempionów, zastępuje to block debuffs na dwie tury, dodatkowo leczy o trzydzieści pięć procent H P, ale nie swojego, tylko czempionów. I jeszcze może zwiększyć te szanse o pięć procent za każdy usunięty debuff, także to leczenie może być bardzo fajne. Trzy tury cooldownu, do tego bardzo dobre A dwa. Zobaczcie tylko, ile debuffów ma na tym jednym ruchu. Trzy tury cooldownu. No ale wrzucę to na jednego, na, na jednego przeciwnika, także nie jest to aż tak przegięte. Także Riho Kolejny Void na tej liście. I teraz przejdźmy do kolejnego czempiona. Na tą panią też są zwiększone szanse na zdobycie jej w ten weekend. Ja będę się starał, żeby ją trafić. Na A trzy usuwa wszystkie debuffy i leczy o trzydzieści procent swojego max H P, trzy tury cooldownu. Do tego tu ma Increase Defense, mm, przedłuża działanie Continuous Heal, ale jednocześnie uruchamia, także tu jest kolejne leczenie, tu ma Leech, Continuous Heal, tutaj też dużo leczenia, do tego usuwa debuffy, do tego Increase Defense, bardzo dobry champion. Mam nadzieję, że ją trafię. Także to Wither jest. Przejdźmy dalej, jeszcze jeden champion. I to jest y, takie samo odstępstwo od tutaj reguły, jak w przypadku Doom Priest. I pewnie już się domyślacie, to jest Tuhanarak, która ma podobny pasyw do Doom Priest, gdzie usuwa jeden losowy debuff z wszystkich naszych czempionów na początku każdej tury, ale dodatkowo może usunąć drugi z czempionów, którzy mają na sobie Continuous Heal. Ona wrzuca Continuous Heal na swoim A jeden. Do tego ma Decrease Attack i Block Buffs na swoim A dwa. A tutaj mamy Increase Defense, Increase Speed, trzy tury cooldownu i jeszcze zwiększa accuracy wszędzie o siedemdziesiąt punktów. Bardzo szybki czempion, bardzo fajny czempion. Mam nadzieję, że też kiedyś dołączy do mojej ekipy. Także to był ostatni czempion na tej liście. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego czempiona, który usuwa wszystkie, wszystkie debuffy z naszych czempionów. Są tacy, którzy usuwają jeden konkretny, albo losowe, albo na przykład usuwają jeden konkretny, potem jeszcze jeden. Takich czempionów tutaj nie brałem pod uwagę, chciałem tylko tą, ten sam top tutaj umieścić. Napiszcie w komentarzach, czy kogoś z tych używacie. Może też, ja, tak jak ja, dowiedzieliście się o kilku czempionach, którzy mają taki skill, a wcześniej nie wiedzieliście. No a ja już się żegnam na dzisiaj. Mówi do Was Samael. Cześć!